Dzień doberek! Witajcie w Daily Vlogu! Dawno nie kręciłyśmy z Adą Daily Vlogów, więc stwierdziłyśmy, że trzeba to zmienić.
No ja sobie siedzę z tyłu, bo ja lubię, jak mnie tak wożą. Nie z boku obok anieli, tylko tak z tyłu.
No bo jesteś królową.
Czuję się panią wtedy. No, jestem twoją królową.
Tak, zamiast siedzieć z boku na siedzeniu pasażera, to Ada zawsze siedzi z tyłu i sobie chilluje.
Jak do Ubera. Wchodzę jak do Ubera.
No, więc jak będzie wyglądał nasz dzisiejszy dzień? Spędzamy go oczywiście z naszym jedynym przyjacielem.
<laughs> Nie, chłopakiem.
<laughs>
To jest nasz chłopak.
Czemu tam leżysz? Czemu tam leżysz?
Bo moja twarz wygląda w tej pozycji lepiej.
Więc tradycyjnie jak to nasze daily vlogi, przyjechałyśmy do Bartiego.
<laughs> Tylko w daily vlog.
Zjemy sobie obiadek. <laughs>
<laughs> Daily vlogi wszystkie takie same.
No bo tak to siedzimy tylko w domu. Nie, żartuję, żartuję. Jak gdzieś wychodzimy, to po prostu nie chcę się zabierać kamery ze sobą, bo chcę się korzystać z życia.
Bo chcę się korzystać z życia.
Życie to nie tylko YouTube. No i zjemy sobie obiadek z Bartim.
Ponagrywamy trochę filmów dla was, no i pojedziemy.
<laughs> Jest jeszcze u niego Paulina z Just Siblings. Więc będzie śmiesznie dzisiaj, porobimy, powygłupiamy się i takie tam. Dobra, chodźmy. Okej, więc jak wygląda życie youtubera od backstage'u? Proszę, Ada, 10 toreb, jakaś lampa. Ja też niosę 4 lampy, do tego jeszcze aparat. Ale nie, youtuberzy mają bardzo łatwe życie. Kurde, czekajcie.
Nie no, mają łatwe, tylko my nie mamy łatwego. Bo my jesteśmy inni niż wszyscy.
No youtuberzy mają. Ja tu 7 toreb niosę. Ada, jakieś 10 lamp. I słuchajcie, idziemy nagrywać, idziemy nagrywać. Nagrywanie wcale nie jest takie łatwe. Najgorsze jest to, jak nagrywasz 3 godziny film i się okaże, że ten film się na przykład nie zapisał. Albo
Albo że nie włączyłaś aparatu.
<laughs> nie włączyło się nagrywania. I po prostu, o, walnęłam w jakąś tą choinę. I czas zmarnowany, to jest najgorsze. Albo jak montuję film przez kilka godzin, po czym nagle program do montowania mi się wyłącza. I film jest niezapisany. Barty! Barty, come on! Come on, we are waiting for you. <laughs> Jej!
Halo? Halo?
Babcia!
Halo!
My tam nagrywamy.
Ej, znowu wygląda tak, jak wyglądał.
Co to znaczy znowu wygląda jak wygląda?
No ma znowu kucyk na górze. My jesteśmy ważne.
Dzień dobry!
Dzień dobry!
Cześć!
O, bawią się.
Siemanko! O matko, jakaś większa, grubsza akcja tu się
Bawią się.
No, nagrywamy.
dzieje. Backstage, backstage. Chyba muszę nagrać ten backstage.
To jest zabawa, a nie nagrywanie. To jest zabawa.
Siemanko! Uuu, jakie świeczuszki tu dla mnie przygotowane. O, siedzi Paulina w jakiejś czapce. Co się dzieje?
Elo, elo.
Co wy tu robicie? Proszę, kamera ustawiona. Tak wygląda życie youtubera od backstage'u.
Gdzie jest obiad? Ja chcę obiad.
Tutaj przyjechałyśmy na obiadek.
Nie ma obiadu.
Barty wystawił na dwór pizzę z ich pizza challenge'u. Zaraz się zżygam, jest...
Była obleśna. Była obleśna i... A twarz mam pomalowaną z innego challenge'a.
Jak ty... Jezu, patrz, jak ty wyglądasz.
Też na naszym kanale. Pokaż. Piękny. Piękny. O, chcę zwrócić na siebie uwagę, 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 chcę zwrócić na siebie uwagę. I ja nie masz czasu na zabawę. Ada, rób bałwana. Ale w sumie ona sama trochę wygląda jak bałwan. Co ja mogę wymyśleć?
Mówiłeś, że masz tyle na nas zadań.
Nie no, ja miałem tylko jedno nawet. Poczekaj.
Jedna głowa.
Ikona.
Ale to jakieś takie... Weź może Bartek, że ty to bierzesz, pijesz. Czekajcie.
Możesz nie wbijać mi tu.
Ja się czuję teraz, jakbyśmy byli rodzicami i nad takim dzieckiem stali.
Wiedzą, gdzie jesteśmy. Nie widzę siebie.
Dobra, uwaga. Dobra, ikona.
A to z słuchawkami może.
No.
O Boże, tych wspaniałych ikon. Te ikony.
Ada, tutaj ja do ciebie mówię teraz.
Czekaj, to ja muszę założyć.
Gdzie jest Dzidzia w ogóle?
No to
Właśnie była w pewnym momencie przed drzwiami.
Poszła. On żyje ten kot?
Uwaga.
Jezu, nie, nie kop go! I aparat za 10 sekund.
Dobra.
Poszła sobie. Ale ty mówisz do mnie.
Właśnie.
No to niech ona mówi.
Do ucha może coś.
Dobra, to jest jakieś.
Nie wiem, o co tu chodziło w tej ikonce. Dobra, teraz inna.
Co wy tam robicie?
To weź ty mi mów na ucho też.
Właśnie, niech będzie taki ten, telefon.
Dziwne.
Dobra, zróbmy jeszcze na social media zdjęcie.
Ej. Nie wzięłam laptopa, żeby zgrywać z karty.
O fu.
This is the end!
Jojo!
Ej, dzisiejsze challenge były dziwne.
No.
Jezu, co to było? Ten tydzień będzie dziwny na YouTubie. Dobra, jesteśmy z Adą teraz na jedzonku. Co zamówiłaś, Ada?
Ramen. A ty co? Ramen.
Ja też ramen.
Tylko ja z kurczakiem.
No, właśnie odkryłyśmy nową restaurację, bo nasza restauracja z dobrym ramenem została zamknięta i odkryłyśmy nową, więc musimy sprawdzić, czy faktycznie ten ramen tutaj jest dobry.
Mam coś. Aniela powiedziała przed chwilą, że wyglądam jak bezdomny.
No tak, Ada, jak ty wyglądasz? A ja nie wyglądam lepiej. Moje włosy. Nie mam odrostów. A to wygląda, jakby były odrosty.
A ja mam. A ja mam. To są już dwumiesięczne.
No, straszne.
Ej to!
Okej, przyszła już przystaweczka, kimchi. Ado, wytłumacz, co to jest kimchi.
Jest to koreańska sałatka na bazie kapusty i ostrego sosu.
No, jest naprawdę ostre. I herbatkę zamówiłyśmy zieloną z kwiatem lipy i trawy cytrynowej.
Trawy cytrynowej. W ogóle dlaczego to akurat?
No bo ja w zasadzie lubię trawę cytrynową.
A ja właśnie, ja nie bardzo.
Znaczy ja lubię, jak do potraw jest dodawana. Czekajcie, bo nie mam stresu. Ja lubię trawę cytrynową dodawaną do potraw, a kwiat lipy lubię pić, więc to może być fajne połączenie. Myślisz, że to będzie słodkie? <laughs> Taka piękna. Pierwsze, co trzeba obcykać, oczywiście jedzenie, więc przyszło do nas ramen. Wygląda naprawdę spoko. Porcja jest mega duża. Jak widzicie, jak 6 moich telefonów. <laughs> Ada wzięła sobie inny ramen z kurczakiem w panierce.
To jest coś nowego, no.
No coś nowego, to nie jadłeś. A jest tam pod spodem makaron?
Chyba jest. Jest.
Co tu jeszcze jest? Kukurydza, jajko, jakiś ogórek, ale fajnie pokrojony.
Jajko, ogórek, no.
A u mnie... Ja mam jakąś większą tą porcję, się wydaje.
No.
A u mnie prezentuje się tak. Mniam. Chodź, kluseczko, powiedz, jak ci smakował ramen.
Kluseczka. No więc ja miałam z kurczakiem, który składał się z samej paniery i zostawiłam całą panierę.
Zazdrościła mi mojego. Mój był za to z wołowiną, ale Ada nie lubi wołowiny.
No. Ale taki bardziej japoński.
Ale była naprawdę wielka porcja i pyszne. Moim zdaniem było pyszne, bardzo tłuste, więc naprawdę się mega najadłam. No, naprawdę było bardzo dobre. Jestem zadowolona. Stawiam 5 punktów na 5.
5 plus, 5 plus.
5, 5 plus. <laughs> No dobra, teraz jedziemy dalej. Jedziemy dalej, podróż.